Trzeba było zapewnić, żeby jakąś minimalną chociaż ilość każdy dostał. No żeby nie chodził bez przysłowiowych kalesonów i bez przysłowiowej koszuli na grzbiecie, prawda? Więc każdy musiał niby coś dostać. Ale było tego ciągle za mało, no dlatego wprowadzono kartki. I niby to miało ludzi zaopatrywać. Ale to jest taki system, który wprowadza pewien nihilizm taki. Człowiek nie może wyjechać za granicę, nie może się wyżyć w taki czy inny sposób. Nie, nie, nie wolno było organizacji żadnych społecznych zakładać przecież takich jak teraz. Nie wolno. Każda organizacja to była państwowa, podporządkowana państwu. Nawet mój automobil klub, który ja sam zakładałem po wojnie i który miał swoich prezesów, prawda, wybieralnych i tak dalej, no to w końcu zaczęto przy, przysyłać prezesów w teczce. Przychodził i mówił, ja tu mam być prezesem, bo partia go wyznaczyła, prawda, i tak dalej. Cały automobilizm polski mógł tylko być w jednej organizacji w Polskim Związku Motorowym. No to automobil klub pozwolono, żeby był, ale podlegał Polskiemu Związkowi Motorowemu. A P Z M był rządzony znów przez komunistów, tam wyznaczono odpowiedniego człowieka w Warszawie i on co tego. Więc żadnej swobody w zakładaniu organizacji nie było. Cały ruch samochodowy się skupiał tylko w dwóch organizacjach. Automobil Klub, i to już był ograniczony właśnie później bardzo, a druga to była Liga Przyjaciół Żołnierza. Tylko oni mieli prawo prowadzić szkolenie na prawo jazdy, tylko oni i tylko my. Nikt więcej w Polsce. Nie było takich szkół samochodowych, to tylko Liga Przyjaciół Żołnierza i my. Myśmy to rozwinęli, tak że mieliśmy w Automobil Klubie około stu y, samochodów i motocykli łącznie. Oczywiście więcej było motocykli, mniej samochodów, ale mieliśmy własny tabor w końcu, na który sami zarobiliśmy, bo zaczynaliśmy od własnych prywatnych samochodów szkolić. A później stopniowo jak zarabialiśmy, to się wykupowało sprzęt i tak dalej. Więc jednym słowem było wielkie ograniczenie. Ludzie się nie mieli w czym wyżyć, nie mieli co robić. Nie, nie, nie było takich rozrywek. No, no to co? No to właśnie pijaństwo się wtedy szerzy. No.
A jeszcze taka tendencja ze wschodu pewnie pomagała w tym.
A tak, no przecież jakie tendencje z Rosji, no.
Odgórny przykład.
Alkoholizm do tej pory jest wielkim problemem w Rosji. Tu nawet w telewizji pokazują teraz czasem takie sceny y, pijackie z, z Moskwy. No to straszne rzeczy, co się tam dzieje.
Ale za P R L był też chyba obowiązek pracy, czyli nawet jeśli kogoś zwolniono za wódkę, to i tak miał pewność, że znajdzie jakąś inną pracę.
Y, tak, był obowiązek pracy. Nie można było być bezrobotnym. Nie, nie było bezrobotnych.
Aha, no bo teraz jak się wyleci za wódkę, to się ma dyscyplinarne zwolnienie w papierach, się pracy nie dostanie.
No tak, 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 tak. No tak, tak, nie, nie, to wtedy no były też te leczenia obowiązkowe i tak dalej, tak, ale to, to ja nawet nie pamiętam już jak to,
Hmm.
jak był zwolniony z pracy, no to tak, musiał się leczyć, to go tam gdzieś zamknęli do leczenia, ale starano się nie, nie to taki, taki był przepis, że niby jak przychodzi pijany do pracy, to, to obowiązek był, żeby go zwolnić, ale się go nie zwalniało w praktyce.
Hmm.
Tak, no.
Nie miał co robić.
Czyli na pewno się nie czuł zagrożony przez alkohol.
Bo jednocześnie nie mógł być bezrobotny, musiał pracować, no to jak, jak w każdym przedsiębiorstwie właściwie było za dużo pracowników, to też stąd się zrodziło tak zwane bumelanctwo, no, bo jak było za dużo pracowników w przedsiębiorstwie, no to się bumelowało, to się udawało, że się pracuje. A, no. Masowe było na przykład zwalnianie panie wszystkie swoje zakupy normalne, rodzinne, to robiły w godzinach pracy. No, kto by po pracy chodził tam kupować? W godzinach pracy. Wychodziło się i się wszystko załatwiało. Tak.
To ciekawe.
No tak, ciekawe, to tak, tak było. To ode mnie się więcej dowiecie jak, jak z, z gazet, czy tam z tego. No tak było, mi się czasem coś przypomni właśnie takiego.
Jeszcze jak się miało pracę biurową, no to powiedzmy było to możliwe, ale mhm. jak jakaś pani powiedzmy pracowała w, na jakimś stanowisku,
No tak, jak pracowała przy maszynie, na przykład w fabryce, to już na pewno było gorzej.
czy nie?
To ja tam nie wiem, jak było i w jaki sposób one się zwalniały, ale też tam kombinowali, wszyscy kombinowali.